Naucz mnie zabijać ludzi. Chcę zrobić kawał krasnoludzkiemu kowalowi, do miecha mu nasram.
Głupia zabawa.
Zabijesz mojego wujka? On jest zły. Nie bawię się tak.
Mój tato ma większy miecz niż ty.
Głupia zabawa.
Raz,
Raz, dwa. Bestia zła. Trzy, cztery.
Ale nuda.
Szczerzy kły. Pięć i sześć. Chcę cię zjeść. Ja chcę być salamandrą. Nie chcę być strażnikiem.
Nudzę się.
Ja też nie chcę być strażnikiem.
Nie bawię się tak.
To pobawmy się w podrzynanie gardeł. Lepiej pobawmy się w bestia przyszła po ciebie.
To rycerza powinni strasznym stworem lataczem.
Głupie. Pobawimy się w dobijanie zarażonych?
Włosy białe jak mleko.
Białowłosy.
Czemu masz... Jestem utopicą! Aaaa!
Ale będzie błoto. Mój pies ma wrzody i krwawi z pyska. Podobno bestia jest tak straszna, że można narobić w gacie.
I piesek zmoknie.
Potrafisz mnie zaczarować w księżniczkę?
Gdzie mój kotek?